Szanowni Państwo, niespełna pół roku temu niosłem trumnę mojego tragicznie zmarłego kolegi Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska. Ta tragiczna chwila miała swój początek wiele miesięcy wcześniej, zaczęła się od pojedynczych wpisów, hejterskich komentarzy, które potem przerodziły się w zmasowane ataki na Pawła Adamowicza. Paweł się nie skarżył, ja też się nie skarżę, bo jeśli jest się osobą publiczną, trzeba tego typu sytuacje traktować jako część misji, którą się wypełnia. Trzeba mieć trochę grubszą skórę, gdy widzi się kłamstwa na swój temat. Rozumiem, że trudne decyzje budzą skrajne emocje, tak jak w przypadku Lublina i Górek Czechowskich, ale poziom emocji i ilość przekłamań w tym temacie sięgnęły zenitu. Nie zgadzam się na zastraszanie, szczególnie jeśli dotyczy to mojej rodziny i bliskich. Nie zgadzam się na taki poziom dyskusji. Dlatego zdecydowałem o skierowaniu do prokuratury zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Nie ma anonimowości w sieci, nie można bezkarnie kłamać i rzucać oskarżeń bez pokrycia. Ponieważ w wielu komentarzach pojawia się oskarżenie o korupcję w stosunku do mnie czy moich współpracowników odpowiedzialnych za proces przygotowania studium, zdecydowałem o wystąpieniu do Centralnego Biura Antykorupcyjnego o objęcie działań związanych ze studium osłoną antykorupcyjną, czyli specjalnym nadzorem ze strony służb. Nie mamy w tej sprawie nic do ukrycia. To mechanizm, który gwarantuje pełną transparentność procesów związanych ze studium. Jednocześnie chciałbym wezwać wszystkich, którzy anonimowo rzucają oskarżenia o rzekomej korupcji. Jeśli macie dowody na jakiekolwiek nieprawidłowości, zgłoście je do policji i prokuraturze, jak najszybciej. Ja nie mam nic do ukrycia. Szanuję osoby, które angażują się w sprawy miasta i walczą o tematy ważne dla wszystkich mieszkańców. Inaczej patrzę jednak na te osoby spośród nich, które mając swój prywatny interes dziś tak głośno protestują o zakazie zabudowy górek. Podobnie myślę o osobach, które w sposób przekraczający wszelką krytykę manipulują informacją, mając w tym swój interes polityczny i budując się w ten sposób przed kolejnymi wyborami. Nie wystarczy nazwać się społecznikiem czy aktywistą, żeby nim naprawdę być. Doktor Krzysztof Żuk, prezydent miasta Lublin.
Szanowny panie prezydencie, pozwolę sobie na kilka uwag w odpowiedzi na pańskie oświadczenie z dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego. Podobnie jak pan jestem oburzony i zniesmaczony przywołanymi przez pana komentarzami i internetowymi wypowiedziami pod pańskim adresem.
Mam nadzieję, że podobne odczucia miałby pan czytając zbliżone w charakterze wypowiedzi dotyczące mnie, innych osób zaangażowanych w obronę górek oraz całego środowiska, a także niektórych zajmujących się tą sprawą dziennikarzy i redaktorów lubelskich mediów. Od gróźb po najróżniejsze obrzydliwe insynuacje. Jest ich niemało. Hejterzy są tylko hejterami, a chamy chamami, niezależnie czy wspierają aktualną politykę przestrzenną miasta czy ją kontestują. Ale tego typu internetowe ataki towarzyszą panu chyba od początku pierwszej kadencji. Na pewno nie pojawiły się w ostatnim tygodniu, akurat w przededniu głosowania nad losem Górek Czechowskich. Mimo całej niezgody na tego typu agresywną pisaninę, mam wrażenie, że wyciągnięcie ich akurat dziś było próbą wprowadzenia do dyskusji nad sygnowanym przez pana kontrowersyjnym i budzącym silny społeczny opór projektem zapisów studium nowej figury, ofiary hejtu i gróźb. A przy okazji przypięcia brzydkiej łatki osobom kontestującym ten projekt. Wzmocnienie efektu przywołaniem jakowejś analogii z zamachem na świętej pamięci prezydenta Pawła Adamowicza może tu budzić mocno mieszane uczucia. Zaledwie kawałek dalej od wzmianki o gdańskiej tragedii następuje w oświadczeniu atak na tych, którzy sprzeciwiają się planom zabudowy górek. Dla ścisłości, nie na wszystkich, tylko na tych, którzy mają własny interes lub interes polityczny i budują się przed następnymi wyborami. Zupełnie nie wiadomo, o co i o kogo chodzi, ale skoro prezydent tak mówi, coś może być na rzeczy. Chciałbym zapytać, czy mnie lub organizację, w której działam, zalicza pan do którejś z tych kategorii? Panie prezydencie, nie da się zwalczyć hejtu takimi insynuacyjnymi sformułowaniami. Takie właśnie niejasne, niekonkretne sugestie tworzą sygnał i warunki do fantazji, oszczerstw, pomówień i agresji. Nie mam powodu uważać, że taką właśnie miał pan intencję, ale tak to właśnie działa. Metoda zastępowania merytorycznego sporu przypisaniem adwersarzom ukrytych nieczystych intencji ma długą i nieciekawą historię. Do dziś organizacje ekologiczne w Polsce stale słyszą, że są agentami Niemców, Rosjan lub Żyda Sorosa, co pozwala przejść do porządku dziennego na przykład nad postulatami ochrony klimatu. Panie prezydencie, spierając się o górki dyskutujmy o przewietrzaniu, o miejskiej wyspie ciepła, o czerwończyku nie parku, zamiast strzelać do siebie na oślep z armat typu korupcja i ekoterroryści, czy dzieląc na prawdziwych i nieprawdziwych społeczników. Będąc obiektem pogardliwych komentarzy nie prowokujmy kolejnych, wymierzonych w oponentów. O to samo apeluję również do wszystkich, którzy podzielają moją opinię o konieczności zachowania górek dla przyszłych pokoleń.
Atmosfera i jakość debaty publicznej w naszym mieście to ważne dobro, o które powinniśmy wszyscy dbać na równi z dbaniem o rozwój gospodarczy i ochronę przyrody. Z wyrazami szacunku. Krzysztof Gorczyca, prezes Towarzystwa dla Natury i Człowieka.